Pomyślę o tym. Tylko przestań się obijać. Ciebie to nie obchodzi. Podobno do naszego obozu dotarł ktoś nowy. Mówi się, że rokuje spore nadzieje. Widzę, że plotki nie kłamią.
Ty tu dowodzisz?
Staram się utrzymać porządek w Okarze najlepiej jak potrafię. Trudna robota. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że straciliśmy już ponad połowę ludzi.
Co się stało z twoimi ludźmi?
Walka o Monterę nas zdziesiątkowała, ale dalej prowadzimy tam rozpoznanie. Do tej pory orkom udało się odnaleźć i zniszczyć prawie wszystkie nasze posterunki. Wysłałem tylu ludzi, ile mogłem na poszukiwanie drogi do stolicy, do Vengardu.
Byłeś kiedyś paladynem?
Tak. Byłem wojownikiem na służbie króla. Podobnie jak moi towarzysze broni z Goty. Nasza arogancja była równie wielka, jak rozmiary naszej klęski w wojnie z orkami. Mimo to wciąż z dumą noszę mój pancerz.
Opowiedz mi więcej o Gocie.
Gota leży na wschodzie, pomiędzy Faring a Monterą. Niegdyś była kwaterą główną paladynów z tych krain, dopóki nie zdobyli jej orkowie. Dziś po ulicach Goty kroczą umarli. Orkowi szamani obłożyli miasto straszliwą klątwą.
Czemu nigdy nie zaatakowaliście Montery?
Obawiam się, że zbyt długo czekaliśmy na właściwy moment.
Jaki masz plan?
Musimy skontaktować się z królem, żeby nie wpaść w łapska orków. Zabarykadował się w kasztelu w naszej stolicy, Vengardzie. Nie wiem, co planuje Rhobar. Aby się tego dowiedzieć, będziemy potrzebować kamienia teleportacyjnego z Goty. Dzięki kamieniowi można się przenieść do królewskiej stolicy.
Gdzie są teraz ludzie, którzy mieli się dostać do Vengardu?
Wysłałem ich do Goty. Sądzę, że to najgłupsze, co kiedykolwiek zrobiłem.
Mam wiadomość od Sanforda, opiekuna magazynu w Monterze.
Czas najwyższy na jego raport. Dobra robota. Potrzeba nam więcej takich jak ty.
Ożywieńcy z Goty zostali pokonani.
Na Innosa. Klątwa szamanów wreszcie została zdjęta. Każdy uczciwy mieszkaniec tej krainy jest ci winien podziękowania, obcy. Przyjmij to złoto jako namiastkę wyrazów naszej wspólnej wdzięczności. Będziecie musieli odbudować Gotę. Niech miasto znów odzyska pełnię swej chwały. Pomów z Shonej. On wszystko załatwi.
Zdobądźmy Monterę.
Ha! Nie przetrwalibyśmy frontalnego ataku, przyjacielu. Z tą garstką ludzi nie przebijemy się nawet przez zewnętrzny pierścień fortyfikacji. Musisz znaleźć inny sposób, aby wygnać orków z Montery.
Dobra robota. Albo ty, albo ja.